Hejka, hejka, z tej strony Olix i zapraszam Was do kolejnej historyjki, a mianowicie powrót do domu. A więc zaczynajmy. <clears throat> Dobra, <clears throat> dobra, mamy też nam kartę? Tak, tak, już Wam daję. Proszę. No dobra, to otwierajcie. Jest wieczór. No ciemno jest. Dobra, to <clears throat> i się przebierajmy. To nasza ostatnia noc. <clears throat> To nasza ostatnia noc w tym hotelu, więc trzeba się wyspać. No, ale szkoda, że już idziemy do domu. Ale cieszę się, bo uwaga, uwaga, wy widzowie chyba nie wiecie. W naszym domku był remont. Tak, był remont. No więc <clears throat> później zobaczycie całą górę, bo tylko na górze był remont. Tak. I gdzie moje piżamko? O, tutaj jest. Tutaj jest. Dobra, to ja idę już spać. Ja za chwilkę. <clears throat> No przebieraj się, Kuba. No dobra. I dobranoc. Dobranoc. <clears throat> W tym czasie u rodziców. Dobra, to chodź. Oj. Okulary mi spadły. Dobra, trudno. No ogólnie wczoraj się rozpakowaliśmy to, więc... <clears throat> Znaczy spakowaliśmy. <clears throat> Tu na razie położę. To jest z hotelu, to też. To będzie trzeba oddać w recepcji. O, nasze telefony. Tutaj dam. Dobra, i się przebierajmy.
Dobra, też się przebieram w piżamę. Dobranoc. Rankiem. <clears throat> O, trzeba już się pakować. Daj mi jeszcze spać. No dobra, to ja spakuję nas. Się ubiorę. Dobra, tu mam walizkę. Tu mam ubrania. Pyk. Tu mam jego ubrania. Przebieraj się. Ach, kobieto. Dzieci idź budź. No dobra. <clears throat> Dobra, i już też wychodzę. Pobudź dzieci wstawać. Wstawaj. Jak śmiesz nas budzić? Dziecko, ty myślisz, że co? Że co? Że ty możesz tak robić? Ach, znowu się nie nada, no co ty? Czemu się nie przeraziłeś? Bo tak. Wstawaj. Czego mnie był... No dobra. Masz to kaszojadzie. Ja się pakuję już swoje rzeczy. No i tylko ubranie jeszcze i już. Se biorę w to.
Spakowana. No to czekaj przy wyjściu. Siemanko, mordeczko. Co ty robisz? Słucham na słuchawkach. Elo, mordo, lecimy se tu dalej, dalej. Spakować się, ubrać się. Mogę, ty chcesz, żeby cały świat, ludzie widzieli cię w majtasach? No. Gorąco jest. Nie, nie, przebierać się. Tu proszę bardzo w to się przebierać, proszę. Pyk. <clears throat> Telefon proszę brać, miśki proszę brać. I trzymać to. A dziecko też się przebiera. No pomóż nie. Uczę samodzielności. We wrześniu idziesz do drugiej klasy. Tak samo jak ja. Tak, tak samo jak ty. Nie. Ale ja nie chcę. Dziecko, co? Czemu ryczysz? Bo nie chcę iść. No to nie przyjdziesz w następnym roku i będzie git. Aha. No to mogę nie przyjść, dostałam. A ja dostałam trójkę z religii. Czemu? A, bo źle napisałam sprawdzian. Aha. Dobra, to wsiadajcie do windy i już jedziemy. <clears throat> No dobra, już jesteśmy, to wysiadajcie. Dobra. Potrzymasz chwilę walizkę? Tak. Idę oddać kartę. Dzień dobry, ja bym chciała oddać kartę do pokoju. Proszę bardzo. Do widzenia. Do widzenia. Chodźcie. Masz, mamo. Chodźcie już do auta. Dobra, <clears throat> Dobra, wsiadajcie już.
Tutaj do bagażnika dawajcie te bagaże i już jedziemy. 2 godziny później. Dobra, już jesteśmy. Dobra, to ja biorę swój bagaż. Podaj nam nasze. Masz. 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 Macie. Ej, już idziemy? Tak. Dobra, to idźcie do domu. Wreszcie jesteśmy w domu. No, fajnie, że już jesteśmy w domu. To w ogóle chodźcie się już rozpakować. Dobrze. No dobra. Dobra, jedziemy. Dobrze, kochani, to na tyle w tym odcinku. Jeszcze na szybko wam pokażę domek. Tak się prezentuje pokój bliźniaków. Tak się prezentuje pokój rodziców. Tak się prezentuje pokój bliźniaków i tak się prezentuje pokój Amelki. A więc pa!